Przechodzimy do następnej uchwały. Druk numer piętnaście łamane przez sto osiemdziesiąt osiem łamane przez dwa tysiące dwanaście Rady Miejskiej w Trzcińsku Zdroju z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwunastego roku w sprawie absolutorium dla burmistrza gminy Trzcińsko Zdrój. Może ja przeczytam paragraf pierwszy tej uchwały. Po zapoznaniu się ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Trzcińsko Zdrój za dwa tysiące jedenasty rok, sprawozdaniem finansowym gminy Trzcińsko Zdrój za dwa tysiące jedenasty rok, opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Szczecinie o przedłożonym przez burmistrza gminy sprawozdaniu z wykonania budżetu gminy za dwa tysiące jedenasty rok, informacją o stanie mienia gminy, wnioskiem Komisji Rewizyjnej o udzielenie absolutorium, udziela burmistrzowi gminy Trzcińsko Zdrój absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące jedenasty rok. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie mandatu.
Jedenaście.
Kto jest przeciw?
Chciałem wycofać swoje głosowanie, panie przewodniczący.
Kto jest przeciw?
Nie.
Kto się wstrzymał?
Jedenaście za.
Stwierdzam, że przy jedenastu głosach za Rada podjęła tę uchwałę. Przechodzimy do następnej uchwały. Druk numer piętnaście łamane przez sto osiemdziesiąt osiem łamane przez dwa tysiące dwanaście Rady Miejskiej w Trzcińsku Zdroju z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwunastego roku w sprawie absolutorium dla burmistrza gminy Trzcińsko Zdrój. Może ja przeczytam paragraf pierwszy tej uchwały. Po zapoznaniu się ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Trzcińsko Zdrój za dwa tysiące jedenasty rok, sprawozdaniem finansowym gminy Trzcińsko Zdrój za dwa tysiące jedenasty rok, opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Szczecinie o przedłożonym przez burmistrza gminy sprawozdaniu z wykonania budżetu gminy za dwa tysiące jedenasty rok, informacją o stanie mienia gminy, wnioskiem Komisji Rewizyjnej o udzielenie absolutorium, udziela burmistrzowi gminy Trzcińsko Zdrój absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące jedenasty rok. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie mandatu.
Jedenaście.
Kto jest przeciw?
Chciałem wycofać swoje głosowanie, panie przewodniczący.
Kto jest przeciw?
Nie.
Kto się wstrzymał?
Jedenaście za.
Stwierdzam, że przy jedenastu głosach za Rada podjęła tę uchwałę. Ogłaszam dziesięć minut przerwy.